Angoal, lista 25 najczęściej występujących czasowników w języku angielskim. Be, odmiana am, are, is oznacza być i na przykład ona jest bardzo miła, she is very nice. Have, mieć, dla osób he, she, it, has i na przykład ja mam samochód, I have a car. Albo to samo zdanie, ale na przykład on lub imię męskie, ona imię żeńskie, he has a car. Do, robić. I do my homework every day. Robię moją pracę domową codziennie. Say, mówić. Powiedz to po angielsku. Say this in English. Get, dostać. Często na przykład stosowane w wyrażeniu get up, wstawać. Wstaję rano o 7. I get up at 7 o'clock. Get, dostać. I get flowers every day. Dostaję kwiaty codziennie. Robić. Make. I make dinner every day. Robię obiad codziennie. Go. Iść. I go shopping twice a week. Chodzę na zakupy dwa razy w tygodniu. Wiedzieć? Know. Pamiętajcie, K jest nieme. Know. Do you know him? Czy go znasz? Take. Brać. Na przykład I take this one. Biorę to, na przykład w sklepie pokazując wybrany produkt. See. Widzieć. Can you see me? Czy mnie widzisz? Come. Przychodzić. Podejdź tutaj. Come here. Albo proszę wejść. Come in, please. Think. Pamiętajcie, zębowy czubek języka pod przednimi górnymi zębami. Think. Myśleć. Na przykład I think he is ill. Ja myślę, że on jest chory. Think.
Look. Patrzeć. Na przykład look at me. Popatrz na mnie. Look. Want. Chcieć. I want a glass of soda, please. Poproszę szklankę wody. Want. Give. Dać. Give me this orange, please. Daj mi tą pomarańczę, proszę. Give. Use. How can I use it? Jak mogę to użyć? Use. Find. Znaleźć. Where do I find the nearest restaurant? Gdzie znajdę najbliższą restaurację? Find. Tell. Mówić, powiedzieć. Tell me the truth. Powiedz mi prawdę. Tell. Ask. Pytać. Can I ask you a question? Czy mogę zadać ci pytanie? Ask. Work. Pracować. I work from Monday to Friday. Pracuję od poniedziałku do piątku. Work. Seem. Wyglądać. She seemed to be young. Ona wygląda młodo. Seem. Feel. Czuć. How do you feel today? Jak czujesz się dzisiaj? Feel. Try. Próbować. Często na końcu w grach próbuj jeszcze, spróbuj jeszcze raz. Try again. Albo przymierzyć. Can I try this on? Czy mogę to przymierzyć? Try. Leave. Wychodzić. I will leave now. Wyjdę teraz. Leave. Call. Dzwonić. Call back. Oddzwonić. Call również znaczy nazywać. How do you call it? Wskazując na kota, jak go nazywacie? Call. Albo call me back. Oddzwoń, proszę. Call.